Siemanko, witajcie na mojej A M V C z Kimetsu no Yaiba, ale dzisiaj nie o niej, ona tutaj będzie tylko takim naszym tłem. A chciałem was po prostu dzisiaj poinformować, czy też przypomnieć, że została już jakby nam ogłoszona oficjalna premiera drugiego sezonu Kimetsu no Yaiba, która ma się odbyć w październiku tego roku, czyli taka jeszcze niekonkretna data, no ale wiemy, że w październiku. Ale chciałem was też tutaj trochę tak poinformować, że myślę, że lepiej będzie jeszcze, zanim zaczniemy oglądać ten drugi sezon Kimetsu no Yaiba w październiku, to zacząć jeszcze jakby obejrzeć sobie kinówkę, która się nazywa Mugen Ressha-Hen, ponieważ z tego, co sprawdzaliśmy, to pierwszy sezon jest oczywiście no pierwszy sezon, tak jak samo jak drugi sezon oraz kinówka są na podstawie mangi. Pierwszy sezon jest na podstawie mangi od pierwszego do szóstego tomu, kinówka ma być od siódmego do ósmego tomu, a drugi sezon od dziewiątego, czyli może być tak, że to po prostu albo kinówka będzie jakby poboczną historią, albo będzie jednak czymś, co będzie tak naprawdę wymagane, żeby wiedzieć, co dalej się tak naprawdę dzieje w drugim sezonie. Także myślę, że dobrze będzie jednak obejrzeć jednak tą kinówkę, która prawdopodobnie będzie na czerwiec, lipiec chyba tłumaczenie na język polski, także też musimy jeszcze trochę uzbroić się w cierpliwość, żeby móc sobie po polsku normalnie obejrzeć tą kinówkę. I tak naprawdę to byłoby na tyle, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć i zapraszam was od razu tutaj też na zobaczenie urywka sobie z traileru drugiego sezonu Kimetsu no Yaiba. Trzymajcie się, pa!
行くぜ、鬼退治。やべえやつだ。これが吉原優か。男と。